Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem mm, strasznie wściekły na siebie. Ale za co? Zapraszam do gadania. To wydarzyło się piękny sobotni poranek. Jacek, konsultant zarządzania, miał dzisiaj zajęcia z klientem. Nie wiadomo dlaczego, jak to się stało. Wpadł na głupi pomysł, że pojedzie na nie hulajnogą elektryczną. Wypożyczoną. No to poszedł. Znalazł, wypożyczył, no i jedzie. <clears throat> Przez... Podczas jazdy okazało się, że droga nie była daleko do sali, tylko raptem dwa kilometry. Ale niestety wiodła przez most. A most to była strefa zakazana dla hulajnóg. Masakra. Musiał ją przepchać przez ten most, przedostać się na drugi. Był spocony, tak? Był spóźniony. Dzwoni do klienta, że sorry, spóźnię się. Klient mocno zirytowany, bo już czeka w sali. Jacek powinien być już od paru minut. Masakra. No dobra. Zły dzień. Zdarza się. Pojawia się, wygląda nieświeżo, tak, spocony. Na dodatek y, okazuje się, że hmm, klient spodziewał się, że będzie standardowo ubrany w garnitur, a on tu tak trochę na luzaka. Wprawdzie koszula była, ale dżinsy. Podczas zajęć dysonans, który się pojawił między ludźmi klienta, między oczekiwaniem, narastał. Niestety wadą Jacka było to, że jest chaotyczny. Co, co poniekąd, co poniekąd jest problemem dla niego samego, ale pociesza się, że jest kreatywny. Dzięki temu. Czy to prawda? Nie wiem. Prawdą jest, że tak się pociesza. Niestety ten chaos i praca w tym trybie wybitnie odpowiadała klientowi i jego ludziom. Ech. Było jeszcze parę innych wpadek w tym czasie. Następnego dnia klient dzwoni wściekły. Tak? Absolutnie wściekły. Co to się wydarzyło? Hmm. Najgorsze jest to, najgorsze jest to, że to nie znaczy, że ta praca, która została zrobiona na tych zajęciach i zrobiona wcześniej z klientem, to było coś złego. Ale klient obrażony, wściekły, trochę to rzucił.
Dlaczego Ci opowiadam tą historię? Opowiadam Ci tę historię, ponieważ klient ostatnio właśnie opowiedział, e, przepraszam, Jackowi opowiedział, temu konsultantowi, że co się stało, tak, że trochę się obraził na, na T O C, na metodologię, ale kiedy wrócił do tego i zobaczył to, co było zrobione, stwierdził, że to naprawdę ma sens. To, że Jacek zawiódł, to, że Jacek tutaj nie dowiózł wtedy technicznych spraw, tak, nie zadziałał, to nie znaczy, że to, co było zrobione, było złe. Ech, dlaczego Ci opowiadam tą historię? Z dwóch przyczyn. Pierwsza. Trzeba zadbać o detale. Niestety, będąc konsultantem, musisz zadbać o pewne detale. Musisz mieć odpowiednio dobry samochód albo dobrą historię, dlaczego nie masz dobrego samochodu. Na przykład podróżujesz wszędzie samolotem, tak, i przyjeżdżasz taksówką, zawsze wynajmujesz. Albo e, ten dobry samochód e, nie jest niezbędny, ponieważ klient mm, teoretycznie powinien być trochę gorszy niż ma klient, ale to jest oczywiście trudne. Ale nie powinien być całkiem kiepski. Wiesz, klient powie, no dobra, chcesz mi doradzać. Wiesz, ja tutaj mam najnowszego Mercedesa, a ty tu przyjeżdżasz z Skodą Fabią? To dlaczego ja mam cię słuchać? Musisz zbudować pewien autorytet. U niektórych klientów, u niektórych nie ma to znaczenia, u niektórych ma. Różnie bywa. Ech. Natomiast wracając do historii i tego, co się wydarzyło, klient napisał, że tak naprawdę to, co było zrobione wcześniej, to, co udało się zrobić, było całkiem niezłe i dlatego, i dlatego opowiadam Ci tę historię. Trochę było Jackowi wstyd, że, że tak zawalił, że stracił naprawdę fajnego klienta, z którym no, było do zrobienia bardzo fajne, bardzo wiele, myślę, że bardzo fajny, bardzo ciekawy projekt. Co ciekawe, klient część rzeczy wdrożył z tych, które były, ale część trochę się pogubił, tak? I sam stwierdził, że trochę zapomniał, trochę potrzebuje wrócić do podstaw, wrócić do tego, czym jest T O C, wrócić do P U G I i wrócić do tego, czym jest dla niego ograniczenie, co jest jego wąskim gardłem, i w ten sposób poprawić swoją efektywność obecną, która i tak jest niezła. Więc zadbaj o otoczkę, zadbaj o szczegóły, zadbaj o to, żeby klient poczuł się zaopiekowany, zadbaj o to, żeby klient dostał trochę więcej niż się spodziewa, a jest szansa, że będzie zadowolony. A najbardziej pluję sobie w brodę, że ten klient prawdopodobnie byłby znakomitym źródłem referencji, rekomendacji. Mam nadzieję, że historia mojej porażki da, da coś Tobie i pomoże Ci zrozumieć, e, Dlaczego trzeba wyciągać wnioski. Natomiast mm, wracając do, wracając do tego, yy, co było <laughs> bardzo ciekawe, yy, klient ostatnio właśnie napisał na Facebooku o swojej historii, gdzie pojechał do hotelu i został źle potraktowany w tym hotelu. Znaczy, może nie źle potraktowany, ale znalazł masę problemów, błędów, nie podobało się w tym hotelu. Opisał to na Facebooku, e, jako że ma całkiem spore zasięgi na tym Facebooku, to odezwał się management, dyrekcja tego hotelu e, z propozycją, żeby pojawił się jeszcze raz i spróbował może odkręcić. Na co mój klient odpisał, wielki szacun dla niego, że chętnie to zrobi, ale czy to, że on tam przyjedzie, to sprawi, że te błędy, które zostały popełnione, czyli na przykład zbyt mała sala śniadaniowo-obiadowa, za mało wind, za mało personelu, zostaną poprawione? Czy to spowoduje, że to już będzie naprawione dla wszystkich, a nie tylko dla niego, jako klienta V I P? Przykre jest to, że nie otrzymał żadnej odpowiedzi od, od tego hotelu. Eee, muszę powiedzieć, że mm, miałem kiedyś do czynienia z taką sytuacją, że poprawiałem, faktycznie popełniliśmy jako hotel, bo prowadziłem pewien projekt w hotelu, błąd względem klienta. Niestety okazało się, że nie działało kluczowe urządzenie. Daliśmy dostęp, daliśmy voucher na następny pobyt, w następnym terminie. A z... nie byliśmy w stanie naprawić ze względu na to, że niestety zepsuła się pompa w jacuzzi i nie była dostępna. To był weekend, nie mogliśmy jej dostać. Błąd polegał na tym, że nie mieliśmy zapasowych. Tak? Wiem, dlaczego nie mieliśmy. Tak? Hotel był w trudnej sytuacji finansowej, tam robiliśmy dużą restrukturyzację i nie było pieniędzy na takie zbytki jak zapasowa pompa do jacuzzi. Sorry. Myśmy nie płacili kasowni. I więc, więc to chyba zrozumiałem, że były pewne priorytety. Ale chyba bym odpisał w ten sposób temu mojemu klientowi jako dyrektor hotelu, że mm, bardzo przepraszamy za tą sytuację. Widzimy te problemy, które są. Nie wszystkie damy radę naprawić przed pana powtórnym przyjazdem, albo mamy propozycję. Niech pan komuś ten voucher podaruje. Tak? My nie będziemy wiedzieć komu, on będzie anonimowy dla nas i ta osoba się przekona. Nie będziemy wiedzieć, że to pan. I być może to sprawi, że ta osoba zobaczy, ile już naprawiliśmy. Pewnie nie wszystko, bo wind nie dobudujemy na przykład. Ale pewne rzeczy, które zwłaszcza organizacyjnie możemy poprawić.
I to jest ciekawostka, bo e, przeczytałem ten wpis od mojego klienta na Facebooku, a tego samego dnia rano wysłałem do niego wiadomość, bo zaczęliśmy rozmawiać o tym, on właśnie mi opowiedział, jak bardzo dużo rzeczy fajnie zrobiliśmy i jak bardzo cenił współpracę i jak go zszokowało to moje podejście i ta ilość błędów, bo to nie były jedyne błędy, które wymieniłem, nagromadziła się w czasie tych zajęć. I okazuje się, <laughs> że ja napisałem mu, że to, co wtedy się wydarzyło, nauczyło mnie paru różnych rzeczy i teraz już na przykład staram się być na sali znacznie wcześniej, a jeżeli jest to wyjazd poza Krakowem, to wyjeżdżam dzień wcześniej, mimo że wcześniej bardzo często robiłem to z samego rana, dojeżdżałem, tak? Uważając, że a, oszczędzę parę groszy na, na hotelu. Nie warto. Dwa miesiące temu przydarzyła mi się taka sytuacja, że podczas jazdy pociągiem doszło do potencjalnie niebezpiecznej sytuacji. Mój pociąg zatrzymał się, bo na torze z naprzeciwka nadjeżdżał, na tym samym torze nadjeżdżał inny pociąg. Tak? Na szczęście nie doszło do zdarzenia, <laughs> ale zaliczyłem sześć godzin opóźnienia. Tak? I byłem w hotelu zamiast o dwudziestej drugiej, byłem o e, czwartej nad ranem, przespałem się trzy godzinki, pozbierałem się i poszedłem na salę i dałem radę. Nie byłem spóźniony. Między innymi. Teraz do klientów, chyba że sobie klient tego nie życzy, zawsze jestem w garniturze. Tak? Tak jak wtedy. E, i, e, i zapewniam sobie odpowiednio transport, odpowiednio wcześniej. Tak? Oczywiście zawsze może być jakaś wtopa, przecież to niewykluczone, że się może zdarzyć, ale i to wszystko mu opisałem. A potem widzę, że napisał taki post na Facebooku. Trochę się rozbawiło mnie to, ale faktem jest, że nie widziałem tego jego wpisu wcześniej. <clears throat> To tyle. To tyle tej historii, takiej mojej osobistej, dotyczącej mojej chyba jednej z większych porażek dotyczących klientów, bo nie była to porażka merytoryczna, tylko, tylko taka porażka, w której ja się nie wywiązałem z takich szczegółów, tak jak, jak szczegółów działania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!